Cześć wszystkim, z tej strony Coco i kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Kochani, jak widzicie, mamy u nas zimę, pada, pada śnieżek, na dworze jest podobno lodowato, jak i w realu, tak na marginesie. Jestem ciekawa, kochani, jaka ta zima będzie w tych jakże trudnych czasach, w których przystało naszej rodzince żyć. A przypomnę, kochani, żyjemy w czasie drugiej wojny światowej. Obowiązują nas pewne zasady, pewne trzy główne zasady, no bo oczywiście obowiązują nas jeszcze inne, ale skupiamy się na tych trzech. I kochani, pierwszą zasadą jest to, że Simowie muszą jeść jeden gorący posiłek dziennie, z jednym wyjątkiem, o którym za momencik wspomnę. Wiesz co, sobie sprawdzę, czy ty idziesz dzisiaj do roboty. Tak, za dwie godziny, kochani, zostaw ten obraz. Skończysz później i sobie skorzystać i się ładnie tutaj ogarnij. Momencik, tylko tutaj odklikamy i... Mhm. Wracając do przerwanej pierwszej zasady, jak już wspomniałam, przysługuje im jeden gorący posiłek dziennie z jednym maleńkim wyjątkiem. Pozostały głód zaspokajają tym, co mają w wyposażeniu. Wyhodowane, kochani, tutaj w naszym ogrodzie bądź złowione tutaj w tym pięknym stawie. A wyjątek, o którym wspomniałam, dotyczy, kochani, dzieci. W stosunku do dzieci nie będziemy stosować tej zasady. Powiedzmy, że udało się naszym mamom zachomikować jadło. No i dzieciaczki mogą sobie spokojnie zjeść. Drugą ważną zasadą jest to, że jeden sim w rodzinie przez godzinę słucha radia, czyli naszych wiadomości. U nas jest to Jody, chociaż ona i tak wie wszystko z pierwszej ręki, w końcu jest jednym z ministrów, a drugi siedzi tutaj, kochani, i może by zrobił nam pranko, bo już tutaj rozsypują nam się brudy. Jody, no długo nie posłuchałaś, koleżanko, idź do pracy, miłego dnia ci życzę. Musiała się przebrać. Tak pięknie wyglądała w tym kostiumie. Tutaj widzę, że ty skończyłaś. Chciałabym, żebyś sprzątnęła. Możesz mi nakryć do stołu.
I trzecią ważną zasadą jest to, że kochani, zajęcia zarówno w szkołach, jak i na uniwersytetach zostały odwołane. Zorganizowano nauczanie podziemne, które właśnie zaraz będziecie mogli popodziwiać. Ty możesz sobie zjeść jabłuszko, bo widzę, że jesteś głodny. A ty, co ty tam potrzebujesz? Jeju, sikanie i to natychmiast. Natychmiast siku proszę zrobić Filipa, no bo zamarzniesz mi. Chciałabym, żebyś powiesiła na sznurku, jak to ogarniesz. Ciekawa jestem, jak sobie będziemy radzić w zimę, jak będzie tutaj dużo śniegu, no bo dzisiaj, kochani, są opady śniegu, właściwie piszę możliwe, no ale widzimy, że ten śnieg sypie, więc raczej dosyć dużo nam... O, jak zabrudziłeś, to wyczyść, wyczyść, wiem, zimno ci jest i się wykąp. Później chciałabym, żeby sobie może nie umieć w świecie, pomyliłam się, tylko zjedz sobie. I tak, żebym chciała, żebyś zajął się edukacją. Z kolei widzę, że mama twoja wstała. Mamo, chciałabym, żebyś ją podniosła. I tutaj wykąpiemy Amelię. No moja droga, wystarczy już, bo mi zaraz zamarzniesz. Naprawdę będzie z ciebie sopelek, a tego bym nie chciała, żeby Hunter został wdowcem. Chyba że on sam nie przeżyje, kochani, bo tego nie wiemy. Nie mamy żadnych informacji z frontu, więc nie wiemy, kto jeszcze żyje, a kto może poniósł na froncie śmierć. Nie mamy żadnych informacji o rachunki, ale to nie szkodzi, mamy pieniądze. Wymień wodę. Chciałabym, żebyś tutaj posprzedawała wszystko. No i możesz opłacić. Kochani, ja wspomnę, że ja sobie kilka dni simowych nimi pograłam i głównie czym się zajmowałam? Zajmowałam się umiejętnościami, zajmowałam się przede wszystkim aspiracjami i zajmowałam się, żeby obydwie panie otrzymały awans. I jeżeli chodzi o Filipę, kochani, to ona jest na siódmym poziomie swojej kariery, a Jody na piątym. Ty potrzebujesz, może sobie skorzystać i się wykąpać, to ci się nawet przyda.
Po drugie, tak jak wspomniałam, zajmowałam się ich umiejętnościami. Przede wszystkim wszłam, jeżeli chodzi o dziewczyny, w dzierganie. Możecie zobaczyć, na jakich poziomach są moje panie. No wiadomo, że Dina jest na najwyższym poziomie. Może sobie skorzystać i się też wykąpać. A maleńka by mi się tutaj pobawiła kaczuszką. To małej też dobrze tutaj zrobi. Tak, jeżeli chodzi o Teo, kochani, to przede wszystkim napisałam dwie książki. Były to książki faktu. Tytuły mogę wam powiedzieć, co to było. Życie w czasie drugiej wojny światowej, jak rozpoczęła się druga wojna światowa. I teraz piszemy kolejną, związaną także z drugą wojną światową, no bo to właśnie to opisuje. Robili także oczywiście swoje projekty. Trochę się też pobawili i to chyba wszystko, nie? Jeżeli chodzi o to, o Graysona, kochani. Grayson... Moja droga, chciałabym, żebyś ty się zajęła dzieckiem. Może poczytaj małą książeczkę. O, jak już jesteśmy na Dinie, kochani, to tak. Jak wiecie, ona miała aspirację super rodzic. Tak? Super rodzic? Czy duża y, super rodzic? Czy zostanę rodzicem? Nie, nie, nie. Udany chyba rodowód. Tak, udany rodowód było. Już nie pamiętam, więc y, mam ogarnięty pierwszy etap i drugi tej aspiracji. No został mi trzeci, więc y, nie, to dalej nie to. To chyba była duża, szczęśliwa rodzina. Moment, sprawdzę sobie. Tak, to było to. Widzicie, do trzech razy sztuka. <laughs> Więc tak, jak widzicie, także mam ogarnięte te dwa etapy jej aspiracji. No i zatrzymałam się na tej trzeciej. Zatrzymałam się na tym trzecim etapie, no bo jesteśmy przyjaciółmi dziecka, który ma trzech przyjaciół, ale mamy się przyjaźnić z trójką swoich dzieci. No, jak wiecie, jej mąż Jack jest na froncie, no więc ona teraz sobie tych dzieci nie zrobi. No więc postanowiłam, że zmienię jej, skoro ona tak kocha dzierganie, na pani włóczki i ogarnęłyśmy już pierwsze dwa punkty pierwszego etapu.
Zaraz będziemy kolejny rozwijać. Chociaż chciałabym, żeby się trochę maleńką pozajmowała, bo jeżeli chodzi o umiejętności małej, to one wyglądają następujące, więc tutaj powiedziałam. Skończyłam na Graysonie. Grayson, kochani, odrobił już lekcję jeden raz, jak był w stanie skupienia. Jak będzie tak dalej trzymał, to odrobi dzisiaj po raz drugi i pójdziemy dalej, jeżeli chodzi o jego aspiracje. Umysłowe mamy zrobione do poziomu dziesiątego. No i pozostałe tutaj wyglądają następujące. Delfina, kochani, no jestem na zabawie tymi trzema zabawkami. Zawsze mam z tym problemy, nie wiem czemu. Jakoś mi się nigdy nie potrafi to zaliczyć. I tak to mniej więcej, moi drodzy, wygląda. I żadnych tutaj wielkich dramatów, oprócz tego, że mi się spalił piekarnik, to nie było. Nie przypominam sobie, żeby jakiś wielki rodzinny dramat tutaj nastąpił. Tak, wytrzyj mi. Jesteś głodna, więc chciałabym, żebyś zjadła sobie winogronko, fasolkę szparagową. I chciałabym, droga kobieto, żebyś zaczęła dziergać skarpety, bo jest, kochani, zima i musimy <laughs> jakoś na tą zimę się przygotować, no zabezpieczyć. Chwilkę, my możemy to, co zrobiliśmy, wręczyć, podarować organizacji, dodać do garderoby, spróć i wręczyć. A czy ja nie mogę tego wysłać? Na przykład bym to potraktowała wyślij na front. Nie, no to nie fajnie, nie? A nie mogę tak to <laughs> przenieść, nie mogę. Ty też jesteś, koleżanko, głodna. Ale słuchajcie, jakbyśmy podarowali to organizacji charytatywnej, będziemy udawać, że ona to wysłała mężowi na front, co? Tak, ja uważam, że to świetne rozwiązanie. Ty, mała, zrób sobie małą drzemkę. Małe dziewczynki o tej porze drzemią. O, wysyła, kochani, mężowi. I od razu wyślę mu ciepły swetr. No i to też możemy wy- wysłać.
Tak, Delfinka ukończyła projekt. Bardzo mnie to cieszy. Pokaż, jak ci wyszedł. Okej, wyszedł ci całkiem nieźle. Chciałabym, żebyś sobie to schowała do swojego wyposażenia. Możesz wcisnąć w siebie fasolkę. Co ty tam potrzebujesz? Idź sobie skorzystać, drogie dziecko. Chciałabym, żebyś się przebrała w to. Możesz zjeść mi papryczkę. No i kochana, chciałabym, żebyś usiadła sobie tutaj i dziergamy. Mam, możemy dziergać już swetry, skarpety. Oczywiście skarpety, no bo tak wyślemy także Griffinowi i Hunterowi, nie? Powiedzmy, że tamte pierwsze ona wysłała wszystko swojemu mężowi. No ale się wcale nie dziwię, kocha go przecież, prawda? Całym sercem. No i możecie trochę ze sobą poplotkować, porozmawiać o pokoju na świecie. Bardzo taki temat na czasie. Ona jest, Delfina, kochani, podejdź tutaj. Delfina, moi drodzy, jest ubrana w strój no, zimowy. Możesz mi to sprzątnąć. Chciałabym, żeby zdjęła tą garderobę i ubrała się. A ty może wydziergaj dla swojej córki jakieś skarpety. Mogą być takie, co? Musimy, musimy wszystkim dać. Teo, kochani, otrzymał już ostatnio, pamiętacie? Może jakiś swetr mu wydziergamy, co? Niech chłopina ma coś. No, dobrze. Ty jesteś trochę głodna. Mogłabyś zjeść. I wiesz co, odrób mi to, bo ja tak lubię, jak oni to ładnie odrabiają sobie. Griffin także odrobi. I odrobi mi także Teo. O, szósty poziom. Jaka jestem zadowolona, kochani, że oni, że one tak pięknie mi tutaj dziergają. Pochwal ją szczerze, tak żebyście ze sobą pogawędziły. Powiedzmy, że tutaj mamy herbatkę. Musimy jakoś się wygrzać. No, kochani, Teo robi znakomite te projekty. Chciałabym, żeby sobie to schował do wyposażenia. Odłożył mi, bo zapomniałam, makaron z serem. I kochani, mała, mała wstała, potrzebuje na gwałt nocnika, więc niech ona idzie się ogarnąć. Chciałabym, żeby zmienił strój na ten i sobie skorzystać.
Jeść będziemy, jak przyjdzie... Jak przyjdzie kto? Jak przyjdzie oczywiście Jody. Chciałabym, żebyś jeszcze mi zjadł tą papryczkę. O, skoro są takie same, wspaniała jakość, tu też jest wspaniała, to ja po prostu jedną sprzedam. To jest to samo. Tak, dokładnie, czyli to też możemy sprzedać. Okej. To zjedz sobie i wiesz co, chciałabym, żebyś także mi odrobił coś tam, powiedzmy, coś nauczyciel zadał, że oni muszą odrabiać tą pracę domową. Dobrze, kochany Gryfinie, dziękuję, cieszę się, że skończyłeś. Widzę, że jesteś głodny, więc może zjeść sobie jabłko. Okej, widzę, że mama wróciła. <laughs> Mamo droga, jak się masz? Może tak, nakarmisz mi krowę i chciałabym, żebyś objęła czule syna. Ja sobie sprawdzę, bo Jody wróciła, czyli możemy sobie coś zjeść. Może zrób te kluski z czosnkiem. Tak, już przestań ględzić. Ty, kochana, chciałabym, żebyś... O, właśnie, zamarznięcie, to chodź tutaj, musi się ogrzać. Chodź, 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 no bo jak ty wyglądasz? A ty przestałeś być skupiony. To moment. Mogę kupić mu ten eliksir skupienia? Mogę. Dobra. To niech ma. Chciałabym, żebyś... O, mój sopelek się już rozgrzał. Żebyś tutaj się przebrał. Skorzystaj sobie. A ty, kochana, skończ w ogóle malować obraz. Natomiast tutaj bym chciała, żebyś... O, możemy dywanem, możemy to, możemy siamto, nie, nie, nie. Chciałabym, żebyś dziergała mi... No, skarpety, no. <laughs> Musimy mieć te skarpety. Kolejne skarpety szuraj. Moja droga, podejdź sobie tutaj. Chciałabym, żebyś szczelił sobie ten e, napój. E, skończyłaś już. Tak, i mamy jedzenie, kochani, gotowe. To możesz sobie wziąć. Ty odrobiłeś pracę domową? Nie. To ty nie odrobiłeś pracy domowej. Nie. No ale jesteś tak okropnie zniechęcony do życia, że na pewno cię nie namówię do odrobienia pracy domowej. Natomiast tu mi się udało. Chciałabym, żebyś odrobił pracę domową i później możesz sobie coś zjeść.
Jody, ty chyba skończyłaś, bo tam niewiele e, brakowało. Chciałabym, żebyś sprzedała. Może sobie skorzystać i chodź, weź sobie porcję. Dinuś, kochanie, jak skończysz dziergać skarpety, to chciałabym, żebyś także przyszła. No i tak, będziemy mogły wysłać Gryfinowi i Hunterowi. Tak, to będzie najlepsze, co zrobimy. A ty pomaluj sobie jeszcze, drogie dziecko. I chciałabym, żebyś co, pobawiła się jakąś zabaweczką, nie? Może tą lamą? A ty potrzebujesz zabawy. <laughs> No dobra, to idź sobie posłuchać. Dziękuję, drogie złotko. Chciałabym, żeby sobie jeszcze skorzystała. Skorzystaj sobie. No i chodź tutaj, także mi podziergasz, co? Skarpety, kochani. Skarpety dla wszystkich członków naszej rodziny. Jak widzicie, coraz więcej tego śniegu, coraz więcej. Oj, kibel ktoś zepsuł. Przecież wiemy kto. No to, mój drogi Zuchu, naprawiasz. Tak, ty naprawiasz. Mogłabyś ze synem porozmawiać trochę. Popraw mu humor. Chciałabym, żebyś może mu opowiedziała dowcip. A ty możesz mi to powycierać i chodź, posłuchasz muzyczki. Możesz sobie tutaj w ogóle usiąść, tak będzie najlepiej. I posłuchasz muzyki. I on już ile? Na którym jesteśmy etapie tej aspiracji? Tak, czyli aha, przygotować musimy eliksiry, czyli muszę ten stolik kupić niecny. Mhm, możesz mi to odłożyć. A nie, przepraszam, chyba Dina jeszcze. Dina je, dobra. Dina je. Mhm. A co potrzebujesz? Może chodź tutaj do wujka. Yy, obejmiesz go, porozmawiasz o szkole, o tej ciekawej yy, nauce. Jeju, no! Co za rodzina, słuchajcie, co za rodzina napraw. Ty, kochana, idziesz do pracy. Tak, to musimy się poprzygotowywać. Może nie portret. Chodź mi tutaj coś yy, namalować.
A ty... E, momencik, momencik, bo on nie ogarnia. Amelia, słuchaj, moja droga, ty możesz mi to wyczyścić. Och, wybredny kurczę Grayson. I no ja nie wiem, co ja mam z tobą zrobić. To nie te czasy, gdzie możesz być wybredny. Chciałabym, żebyś objęła córkę, zapytała, jak minął jej dzionek. Yy, mogłabyś pobawić się z nią. Yy, w ogóle, jakie ty tam masz potrzeby? Tobie się bardzo spać chce, ale jesteś też głodna. I tą zabawę, i uwagę. Niech mama się trochę tobą pozajmuje. Ja oczywiście dam makaron z serem, bo dzieci to bardzo lubią. Ty możesz mi posprzątać. No i widzę tą zabawę, zabawę i towarzystwo. Super, skończyłeś. To Dina tak, wysyłamy. Mhm. Dina, Dina, Dina. Moja droga, wyślij mężowi. A, nie to. Tak, wyślij Hunterowi. Ty masz skarpetę jakąś? <laughs> Mamy, widzicie, mamy, mamy, ty też. A ty wyślesz swojemu mężowi Griffinowi z kolei tutaj. Chciałabym, mości panowie, żebyście sobie pograli troszeczkę, proszę. Teo, co tu się na górze wyprawia? Y, może tak. Y, nie będziemy ją uczyć, pokrzep ją trochę, ponieważ dziewczynka kochana jest głodna i śpiąca. Tam widzę, że soczek dostała, ale tutaj czekają na nią pyszności, więc niech ona sobie coś zje. Mhm. Wracaj do domu, a ty wyślij... A ty miałaś wysłać mężowi... O, skarpety, wysyłaj. Dobra, posłuchaj, żebyś troszeczkę się ogarnął. Moja droga, wróć do domu. Chciałabym, żebyś opisała nowy pomysł córce. Zdejmij w ogóle te ciuchy. No i podziergamy skarpety. Myślę, że dla małej. Jakieś wysokie też skarpety. Niech będą takie. Chodź, kazałam ci wrócić.
Oj, kochani, zima w pełni u nas. Mogłabyś mi to sprzedać. Czy już jesteśmy gotowe? Nie. Niestety nie. Co się tam dzieje na górze? Niech ona pójdzie zjeść. No, niech ona pójdzie zjeść, a ty mi to sprzątnij, żebyście mi chlewu nie zostawiały w domu. To też możesz posprzątać sobie. Kochanie, ja sobie tylko sprawdzę tutaj. Mogłabyś mi zająć się kolejnym obrazem. Miałeś dołączyć do gry. Mhm. Wiem, zimno jest tutaj. Zimno, dlatego dziergamy, żeby nam było y, ciepło. Niektórzy na razie potrafią tylko kilka rzeczy podziergać, ale się naprawdę bardzo, bardzo starają. Chciałabym, żebyś mi to najpierw sprzątnęła. O, brawo, Amelko. Skorzystaj sobie, bo tobie się bardzo chce sikać. Dziergamy, dziergamy, drogie panie. Co tutaj się dzieje? Ty byś potrzebowała skorzystać sobie. I może byś się pobawiła trochę w szpital. A Amelia, Amelia potrzebuje zabawy, no ale my już ją pomału położymy spać. Zresztą pozostałych domowników także już pomaleńku, pomaleńku będziemy kłaść. Chodź tutaj, kochana. Chciałabym, żebyś mi podziergała jeszcze jakieś skarpety. O, patrzcie, jakie fajne. Powiedzmy, że wyczasnęła skądś, wymianę zrobiła handlową i udało jej się zdobyć właśnie taką wełnę. O, my mamy ukończone, jeszcze tylko musiałybyśmy posłuchać radia, bo ona nie skończyła niestety, więc słuchaj, kochanie, radia. Jesz, złotko? Tak. Zajada, ale widzę, że potrzebujemy także i nocnik. Och, panowie kochani poszli spać, oni to e, są szybcy. I to jak? Ciebie także już położę, dziecinko, e, do łóżeczka. Oni w ogóle bardzo szybko mi dzisiaj wstali, no bo chcieli zobaczyć pierwszy, kochani, śnieg w tym roku.
No dobrze. A nie patrzyłam, o której godzinie ona zaczęła słuchać. Chciałabym, żebyś mi to odłożyła i sprzątnęła. Skarpety jeszcze trzeba rozdać pozostałym domownikom. Ja już tutaj e, poklikam moim paniom. To tak do wpół do powiedzmy ją potrzymam i zaraz, e, zaraz położymy także Jody spać. Jutro e, moja Filipa nie pracuje, Jody pracuje. No mam nadzieję, że jakoś sobie tutaj ogarniemy wszystko. Dobrze, kochani, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek wyzwania dziesięcioleci. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Ja serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z tej serii. No a teraz się z Wami żegnam i jak zwykle mówię Wam pa pa!